Ten podły glut Spysiński.
Kochani, w sumie to szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Natalia, dla innych Najka.
Sachi Sacho, chętnie chciałbym.
Fajnie Was
A dla was? Może nie będę pytał.
widzieć. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was tutaj w sumie z Pismem Świętym i z czymś, co jest bardzo powszechne.
O! Się nie spodziewałem.
Mianowicie coś dzisiaj na temat właśnie wybaczania, coś na temat gniewu, kłótni, coś na temat takiej życzliwości i ogólnie coś na temat tego, że niektórzy ludzie żywią się urazą wobec innych. Ja tutaj pragnę może od takiego czegoś zacząć, że słuchajcie, każdy z nas prędzej czy później w życiu spotka, albo w sumie kogoś już spotkał, kogoś, kogo naprawdę nie lubił, kogoś, kogo naprawdę miał dość w swoim życiu, z kim często się na przykład kłócił, mieli jakieś zwady, czy to rodzinne, czy to nazwijmy to antyprzyjacielskie.
Tak.
I z osoby nawet czasami bardzo bliskiej, ta osoba stała się bardzo daleko właśnie poprzez te wszystkie kłótnie i zranienia. I słuchajcie, później dochodzi do czegoś takiego jak plotki na temat drugiej osoby, w sensie, wiecie, obmawianie ją za jej plecami, gdy jej obok nas nie ma.
Somatyka 3, dobra.
Taki brak życzliwości, brak wyciągnięcia ręki na zgodę, taki wszechobecny bunt
Będzie nowenna pompejańska? Myślę, że będzie, no.
wobec tej osoby i nastawienie nawet innych przeciwko tej osobie, tylko dlatego, że my tej osoby nie lubimy. Również pojawiają się jakieś złorzeczenia, takie przeklinanie drugiej osoby, jakieś używanie wobec niej takich obraźliwych słów, jakieś takie w ogóle wszelakie takie zgrzyty, czy to właśnie w naszej duszy, w naszej głowie wobec tej osoby, że nawet często ktoś może pomyśleć o kimś tutaj w głowie już źle, w sensie tak wiecie, już w tym sercu rodzi się taki ogromny gniew, co oczywiście wiadomo nie jest kompletnie dobre, bo my, kochani, mamy być ludźmi, którzy nawet jeśli kogoś nie lubią, nawet jeśli ktoś nas ciężko skrzywdził, jeśli ktoś nas zdradził, zostawił, pobił, nie wiem, naprawdę nam źle życzył, albo na przykład nawet w mediach opublikowałby jakieś obraźliwe treści wyśmiewające, to my i tak mamy mieć coś takiego, że w sercu rodzi się taki kwiat wybaczenia.
Arktiku, wiem, wiem. Mhm. No, no, no. Już się zastanawiam, gdzie był ten kwiat wybaczenia na przykład. Ja będę to do ustalania mówił, ale zastanawiam się, gdzie był ten kwiat wybaczenia u Nike w momencie, gdy psioczyła na fajnokatolików, na kobiety skąpo ubrane, na mężczyzn, którzy są pizdami, na osoby z Ukrainy, na kobiety, które chcą decydować o swoim ciele, na ludzi o odmiennej orientacji seksualnej. To mnie tak zastanawia, nie? Gdzie ten miał kwiat w sercu? Może zwiędł na chwilę, a może a teraz już się podlała go czymś, jakąś odżywkę dla kwiatów dała, cholera wie, nie?
Mowa tutaj dokładniej o tym, żeby w naszym sercu mimo wszystko myśleć o tej osobie dobrze.
Arktiku, nie.
Nieważne, co ona by nam złego zrobiła, nieważne, co ona by nam złego uczyniła, my i tak o tej osobie mamy nie myśleć źle, mamy w głowie ją nie obrażać, mamy jej nie przeklinać, nie życzyć jej niczego złego, mamy jej nie plotkować na jej temat.
Nikolas, cześć.
Oczywiście pamiętajmy, że nie mylmy plotek z mówieniem swojego świadectwa, bo to jest coś
Aha.
Dobra, spoko.
Takiego, że załóżmy, bo tutaj bardzo często ludzie tego nie potrafią odróżnić, także sprostuję to. Niektórzy ludzie myślą, że sianie plotki to jest moment, kiedy ktoś opowiada historię swojego życia. Czyli załóżmy, miałabym koleżankę, ta koleżanka mnie obmówiła, bardzo mnie zraniła, ta koleżanka ukradła mi sukienkę i bardzo mnie to bolało i na przykład do dzisiaj nie mam z nią kontaktu.
Mhm.
Jeśli spotkam drugą koleżankę i mówię, kurczę, wiesz ty co, ta Mariolka, to jest wymyślone
Montaż. Nie spodziewałem się.
imię, ta Mariolka ukradła mi sukienkę, ta Mariolka mnie zostawiła, zraniła mnie, wiesz, a ja się z nią tyle lat przyjaźniłam, bardzo mi jest przykro, wiesz to co, powiem ci, boli mnie to, cały czas mnie to boli. To to nie jest plotkowanie. Plotkowanie zaczyna się teraz, tutaj daję przykład.
Mhm.
Wiesz ty co, ja ci powiem, miałam tą
Fajnie, że ten Ela Gawin, Boże. Fajnie, że Najka mówi, podaje nam przykład, czym jest plotkowanie, czym nie jest plotkowanie. Super, to się cieszę.
Mariolkę, koleżankę, taka głupia baba, powiem ci, naprawdę żygać mi się chce, jak ją po prostu widzę, sukienkę mi ukradła, w ogóle powiem ci, ona w tej sukience tak brzydko wygląda, po prostu żygać się chce, że po prostu, no kosmos to jest, bo wiesz, ukradła, jeszcze mi w ogóle zraniła serce i wiesz, tu chodzi o to, że ja jej nie życzę w ogóle dobrze, wiesz to co, ona ma teraz faceta, wiesz to co, niech ona się z tym facetem rozstanie, bo wiesz to co, taka
Kurwa, najgorszy przykład plotkowania, jaki kiedykolwiek usłyszałem, nie? Nie wiem. Najka, weź, zostań przy mówieniu jako najjjka w pierwszej osobie. W pierwszej osobie zostań. Wierz w trzy osoby, tak? Trójce, ale jak mówisz coś na filmach, to mów tylko w pierwszej osobie, bo tak to nie idzie. Nie, znaczy, nawet nie, że nie idzie, tylko tobie nie wychodzi po prostu.
krapyka to nie powinna z nikim być. To już jest plotkowanie i to są w ogóle, wiecie, oszczerstwa, bo zaczynamy na drugą osobę naprawdę mówić rzeczy takie nie dość, że właśnie podkoloryzowane, to dodatkowo zaczynamy ją obrażać właśnie tymi
Odmawiamy nowenę, to jest spokój. Dokładnie.
słowami, że krapyka, że głupia i tak dalej, bo to już jest obrażenie drugiej osoby i wtedy to już jest plotka i to już jest obmowa drugiej osoby. Moment, kiedy mówimy tylko o tym, co nam się przydarzyło, że ktoś nas zranił, czy że ktoś nas właśnie skrzywdził, czy że ktoś nas, no nie wiem, cokolwiek obraził, to nie jest niczym złym. Złe by było to, gdybyśmy tę drugą osobą zaczynali właśnie traktować tak samo, jak ona nas traktuje, czyli też właśnie
Mów dalej, mów dalej.
bez takiego braku miłości, bez takiego braku życzliwości. Chodzi o to, że już byśmy w sercu myśleli o tej osobie źle. Już samo myślenie o kimś złe jest złe. Mam kilka cytatów z Pisma Świętego, nad którymi chcę, żebyśmy się
A bo oczami katolika, to przepraszam, to po prostu nic nie rozumiem.
chwilę zatrzymali. Słuchajcie, mamy tutaj przykład z mądrości Syracha. Nie da się usprawiedliwić niesłusznej złości. Wybuch gniewu staje się upadkiem. No i teraz właśnie mowa tutaj o gniewie. Słuchajcie, każdy z nas ma taki moment, że naprawdę ma ochotę wszystko roztrzaskać, zacząć przeklinać jakieś wulgaryzmy i tak dalej.
Mhm.
Taki wybuch gniewu,
Bardzo, to znaczy ja nigdy. Ja w ogóle się nie wkurzam.
taki wybuch agresji, szaleństwa. No czasami ludziom się to zdarza. I teraz, wiecie co, tu chodzi o to, żeby się powstrzymać od tego, bo jak my zaczynamy się gniewać, zaczynamy jakby używać wulgaryzmów, złorzeczenia, jak zaczynamy krzyczeć na kogoś, ale wiecie, nie w
Powiem wam tak, moi drodzy. Bardzo dobrze, że nie jestem katolikiem, ponieważ Wektrze zajebanej złożyczę od rana, od świtu kurwa do zmierzchu.
Ze złymi emocjami. Następny cytat
I plotkuję wszystkim, wszystkim, po prostu wszystkim, którym mogę, plotkuję na temat Wektry.
z mądrości Syracha. Trzymaj się z dala od kłótni i unikaj grzechów. Człowiek pobudliwy wznieca kłótnie. Oczywiście czasami zdarzają się sytuacje, że my znajdziemy się, nazwijmy, między dwoma osobami i chcemy tę jedną osobę właśnie rozdzielić, ale później odwraca się to wszystko przeciwko nam. Takie sytuacje też się zdarzają. Też później jakieś w kłótni osoba może powiedzieć na nas coś złego i jakby my też dołączamy w pewien sposób do kłótni. Tylko wiecie co, jest różnica, jeśli ktoś na przykład fałszywie zaczyna kogoś oskarżać, wydziera się na tę osobę i ta osoba nawet nie widzi sobie winy, że ona źle czyni, bo to są fałszywe oskarżenia. Zamiast zbadać, to ona zaczyna wzniecać właśnie kłótnię, co już będzie bardzo, bardzo złe. Mamy tutaj taki kolejny fajny cytat z mądrości Syracha.
No, dawaj.
Zazdrość i gniew skracają dni życia, a troski sprowadzają przedwczesną śmierć. W Piśmie Świętym bardzo często używane jest sformułowanie głupiec. I wiecie, ten głupiec oznacza nie, żeby kogoś właśnie obrazić czy coś, nie, że Pan Bóg chce nas obrazić, tylko chodzi o osobę,
Ja na przykład mówię debil i to też absolutnie nie jest, żeby kogoś obrazić. Tylko to jest moje świadectwo o kimś, że ktoś jest debilem. Ale to
która nie jest jakby taka
absolutnie to nie jest złorzeczenie i to nie jest wyzywanie. Po prostu ktoś jest i tyle.
rozumna, która jakby nie posiada takiej mądrości życiowej i ona nie chce sobie nic dać właśnie do serca, wnieść nowego, czegoś mądrego, czegoś, co może ją czegoś jakby nauczyć tutaj na tym świecie, wobec innych ludzi, wobec samych siebie, tylko że ta osoba cały czas
Najka, dlaczego nie potraficie wybaczyć, wybaczać tak jak Pan Jezus wybaczył swoim oprawcom, tak jak wybaczył Rzymianom, tak jak wybaczył tłumowi? Najka, ty byś wybaczyła? Najka, ja nie. No tak.
myśli, że tylko ona jest właśnie taka jakby posiadająca
Bo Najka nie musi wybaczać. Najka, Jezus wybaczył za nią, więc ona już nie musi wybaczać. Po co dwie osoby wybaczać? Bez przesady.
mądrość, ale tu nie chodzi o mądrość Bożą, tylko chodzi tutaj o taką mądrość jej, właśnie tak nazwijmy to prosto z jej serca. I według właśnie Pisma Świętego, z właśnie Księgi Przysłów, wargi głupca wzniecają spory. Bo zauważcie, że osoba mądra, osoba taka roztropna, osoba życzliwa nie chce się kłócić. Osoba życzliwa będzie zawsze dążyć do tego, żeby był między ludźmi pokój, żeby była wszelaka taka zgoda i właśnie taka wszelaka miłość, taka wywodząca się nie dość, że z naszego serca, to jeszcze na cały świat. I właśnie my do czegoś takiego mamy dążyć. Cytat z Księgi Koheleta. Nie pozwalaj, by twój duch rozpalał się gniewem, bo tylko głupcy noszą w sobie skłonność do gniewu.
O. Ruch.
I coś na temat życzliwości.
Pierdolenie. Powiem wam, że złościć się jest rzeczą ludzką, tak jak śmiać się jest rzeczą ludzką. Takie udawanie, że złość, gniew. No, jesteś głupcem, jeśli się gniewasz. Pierdolenie. Właśnie pierdolenie. Ktoś nas zdenerwuje, mamy prawo do emocji, mamy prawo do uczuć.
Nie warto się wkurzać, może. Nie warto się kłócić z kimś długo. Ale będziesz wkurzony i masz ochotę pobluzgać, zrób to. A nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Właśnie tak, tak, tak. To cholery jasnej.
Z Księgi Przysłów. Człowiek patrzący życzliwie dozna błogosławieństwa, bo swój chleb
O, fajny montaż. Trzący życzliwie dozna błogos. Stary, ale masz błogos dzisiaj.
dzieli z biednym. Oczywiście wiecie, tu nie chodzi tylko stricte o chleb, czyli o jedzenie, tylko chodzi również o taką radość życia, o taki pokój serca, który on posiada i on chce również to innym podarować.
Ostrawę.
Tak, żeby wszyscy mieli tę taką miłość w sercu, ten taki spokój, żeby nikt z nikim się nie kłócił i każdy żył w takiej pełnej zgodzie. I jeszcze na sam koniec z Księgi Tobiasza.
Błogessa, wariacie.
Nie czyń nikomu, co tobie niemiłe. Moi
No, to Najka, bardzo się cieszę, że to mówisz. Szkoda, że ty tego nie stosujesz.
drodzy, tutaj taka chwila kontemplacji na temat tego, że my ludzie często jesteśmy poranieni, często chcielibyśmy się innym odegrać, chcielibyśmy dokonać jakiejś zemsty, chcielibyśmy, nazwijmy to, swoją drogą życiową i swoimi czynami uczynić coś, co dokonałoby sprawiedliwości wobec tej drugiej osoby, tak żeby ta osoba się czegoś nauczyła i tak dalej.
O!
Jeśli to nie będzie robione z Panem Bogiem, to to
Macie błogos? Ja mam. Nie widzicie, jaki mam błogos?
może nie dość, że nas krzywdzić, to dodatkowo innych. Tutaj mowa też o tym, żeby nie czynić drugiemu, co nam jest niemiłe, właśnie poprzez te wszystkie plotki, poprzez fałszywe oskarżenia, poprzez właśnie, nie wiem, zgłaszanie kogoś fałszywie, nie wiem, na policję czy coś, bo są tacy ludzie. No wiecie, ja również miałam takich hejterów i takie przeróżne osoby z mojego życia prywatnego, którzy właśnie robili wszystko tylko po to, żeby mi utrudnić i
Jak zacznie sprawiedliwość Bastiu, to walna baranka w ścianę. Wiesz co? To nie w tym filmie. Coś tutaj mówiła a propos Stewarcie. Coś trochę pierdzieliła o Stewarcie. Ale to już nie chcę włączyć tego po raz kolejny.
życie jakby. I wiecie, to nie jest kompletnie fajne, bo wiecie, oni tak naprawdę krzywdzą tym mnie, ale co z tego, że oni mnie krzywdzą, skoro to jakby i tak wróci do nich
No też miałeś kupić jej książeczkę i ją zrecenzować. Wiem, ale tego nie zrobiłem jednak, wiesz?
w postaci grzechu. Także nawet jeśli ktoś by chciał właśnie wam wykonać jakąś taką sprawiedliwość, ale w taki złowieszczy sposób, że wiecie, że to nie jest tak, kurczę, no szkoda mi tej osoby, chciałabym jej pomóc i tak dalej, tylko że to jest coś takiego, kurczę, ja mam dość tej osoby, niech ona odpowiada sama za swoje czyny, ale w ten najgorszy sposób ja zrobię wszystko, żeby tę osobę zniszczyć. No to już wiadomo, że to będzie złe. Tak samo jakieś myślenie o kimś źle, rozpowiadanie plotek, takich nieprawdziwych, no wiadomo, plotki są zwykle nieprawdziwe, na temat danej osoby. To będzie wszystko złe, jakieś prześladowanie drugiej osoby, jakieś wulgaryzmy wobec tej osoby, obrażanie, no wszystko, nawet tutaj właśnie jedna kwestia, nawet brak udzielenia pomocy drugiej osobie będzie grzechem. Bo czasami, tutaj jedna kwestia, bo czasami jest tak, że załóżmy, jest jakaś osoba poszkodowana, widzimy ją, nie wiem, załóżmy w mediach, widzimy ją, nie wiem, na ulicy,
No, coraz bliżej jesteśmy Pandora Gate. Mam nadzieję, że nie zostanie to poruszone.
no gdziekolwiek i widzimy, że tej osobie dzieje się krzywda. Jeśli my przejdziemy obok niej obojętnie i pomyślimy, a dobra, niech ona sobie sama w życiu radzi, uwierzcie mi, to też jest grzechem. To nie chodzi o to,
Ja na przykład bardzo chciałem pomóc Najce znaleźć pracę.
społeczne, więc nie wiem, czy to jest błogos, czy to jest właśnie antybłogos.
że ta osoba nie prosi nas o pomoc, więc my jej nie pomożemy, bo tu chodzi o to, żeby w życiu pomagać nawet tym, którzy nas nie proszą o pomoc, żeby nawet zaoferować swoją pomoc, a nie, że z kogoś będziemy się śmiać i tak dalej, wyśmiewać, bo on ma jakieś głupoty gadane, nie wiem, bo on jest biedniejszy, nie wiem, bo on jest bogatszy i nie chcemy mu pomóc jakkolwiek, nie wiem, nawet z naprawą samochodu. To będzie wtedy bardzo, bardzo złe i tutaj właśnie taki moment, proszę Was, wybaczajmy ludziom, bo wiecie co?
Jesteś święty? Jestem świetny.
Wybaczenie przynosi ulgę. Wybaczenie to jest
Brak udzielenia pomocy jest grzechem, ale miła i mądra dziewczyna. Na pewno pomaga osobom pokrzywdzonym na Ukrainie. Tak, tak. Brak udzielenia pomocy jest grzechem, ale Najka mówi, że nie pomoże Ukraińcom, ponieważ boi się, że oni się tutaj zalęgną. Ach, ten katolicki język. Oczami katolika oczywiście, tam to też było.
moment, kiedy my na sercu czujemy taki błogi stan. Pamiętajmy, że jeśli mamy serce, które żywi do kogoś urazę i idziemy do komunii, to ta komunia jest przyjęta właśnie w takiej nieczystości serca, czyli to już jest komunia taka przyjęta świętokradzka, o tak to powiem.
Błogostan tak zwany.
Bo tutaj chodzi o to, żeby pójść do właśnie Pana Boga z czystym sercem. Przecież my musimy mieć wolne serce, żeby przyjąć do niego Pana Boga, a nie, że do kogoś w sercu żywimy ogromną urazę. Jak wybaczymy komuś, to i pamiętajmy, że Pan Bóg nam wybaczy, bo tutaj jest właśnie napisane z mądrości Syracha. Przebacz zło twemu bliźniemu, a wtedy, gdy będziesz prosił, Bóg tobie przebaczy. Bo nigdy nie wiemy, kiedy my zrobimy coś złego i kiedy my będziemy prosić samego Pana Boga o wybaczenie. Tak samo jeszcze jedna kwestia, moi drodzy. Brak wybaczenia jest grzechem. Jeśli do kogoś żywimy jakąś urazę, jeśli nawet ta osoba nas skrzywdziła mnie 20 lat temu, jeśli, nie wiem, 50 lat temu, 50 dni, wiecie o co chodzi, że wszelakie jakby takie momenty naszego życia i my ciągle rozpamiętujemy to jedno słowo, co ta osoba zrobiła, co jakieś, nie wiem, zdradziła nas, czy obmówiła,
No dobra, no ktoś mnie zdradził, no to chuj mu w dupę, nie? Znaczy, przepraszam, że tak bezpośrednio, ale... Znaczy, inaczej, mówię, no ja nie patrzę na to jako katolik, ale Najka też pierdzieli głupoty, bo ona też mówi o jakimś tam, to jest grzechem, a co nie, a nieustannie pokazuje, że ludzi ma za śmieci. Natomiast jak ktoś mnie zdradził, no to niech się pierdoli i nie wiem, spotkam tą osobę za 10 lat i dalej będę pamiętał, że mnie zdradziła i że jest śmieciem najgorszym, no i tyle, no. Także ktoś może się ze mną nie zgadzać, ale ktoś się może też ze mną zgadzać.
okradła, wiecie o co chodzi, to,
Ciekawe, czy polskie prawo wybaczy Stewartowi. Dokładnie, też się nad tym zastanawiam. Zobaczymy. Jeśli nie wybaczy polskie prawo, to będzie miało grzecha.
że my tej osobie nie wybaczymy, to my sami siebie tym karamy, bo my ciągle żyjemy w tej urazie i ciągle żyjemy w tej nienawiści do drugiej osoby i to jest złe. Natomiast wiecie co, tutaj jedna kwestia.
No, szaleję.
Należy ludziom przebaczać,
Do której live? No jeszcze trochę. Zastanawiam się tylko, czy klepsydrę włączymy, czy klepsydrę na kolejnym odcinku, bo trochę mnie zmęczenie bierze, ale zobaczymy jeszcze.
ale należy na początku dać
Kto to jest Daniel Zakrzewicz? Kogo wy oznaczacie?
im się poprawić. W sensie, żebyście mnie zrozumieli. To na przykład widać na przestrzeni właśnie historii i tak dalej, że niektórzy ludzie, którzy właśnie nas nie przeprosili, nie żałowali czegoś, to później robią to samo kolejny raz. Bo jeśli osoba nie zrozumie najpierw swojego błędu, który popełniła, a prosi nas o wybaczenie i mówi, ja nic złego nie zrobiłam, weź mi daj spokój, a ona nas przeprasza, to to nie są przeprosiny, tylko to jest manipulacja, to po pierwsze. A druga kwestia, jeśli na przykład mamy moment w życiu, na przykład, nie wiem, jakaś bliska osoba nas zraniła, skrzywdziła, obmówiła, nie wiem, nawrzeszczała na nas, obraziła nas, zdradziła nas, okradła, no wiecie, takie wszystkie rzeczy. I
Zaraz koniec, Jutka. Patrz, 3 minuty na przyspieszeniu.
jeśli ta osoba nas przeprasza, my mamy jej wybaczyć, ale teraz uwaga tutaj do nas tutaj, my, którzy wybaczamy. Najpierw dajmy się tej osobie wykazać, że ona nam nic złego nie zrobi, że nie powtórzy swojego błędu.
Nie, nie wybaczam.
Ale tutaj jedna rzecz, my nie musimy wprowadzać z powrotem tej osoby do swojego życia. Załóżmy, ja bym miała teraz jakiegoś chłopaka,
Nie lubię tego podejścia. Ktoś cię zgwałci, przeprosił cię i pójdzie niby do nieba, a ty mu nie wybaczysz, to już nie pójdziesz, to już pójdziesz do piekła. Ta wiara jest często tak irracjonalna, że aż głowa boli. Dlatego ja tutaj o irracjonalności wiary nic nie mówię, ponieważ mam dużo, miałbym dużo, ale nie chcę mi się kłócić na temat wiary, nie chcę mi się kłócić na temat polityki, więc po prostu kłócę się tylko z Najką albo z jej filmami. Więc sam się wkurzam, więc mam grzecha.
który by mnie zdradzał. I on by prosił mnie o wybaczenie. I ja jak najbardziej mam jemu wybaczyć, żeby mieć czyste serce i żeby właśnie mieć taką miłość wobec tej osoby, żeby nie mówić o niej źle, ani nic z tych rzeczy. Rozumiecie, o co mi
No właśnie nie rozumiem, wpiździam taką osobę, ktoś zrobił coś mi specjalnie, żebym poczuł się źle i później mu powie, no przepraszam. Chuj mi swojego przepraszam. No to znaczy inaczej. Chuj mi swojego przepraszam, inaczej się nie da.
chodzi? Mam nadzieję taką, nie? Natomiast jeśli byłaby sytuacja, że ja mówię, wiesz ty co, dobra, wiesz ty co, ty tydzień temu mnie zdradziłeś, ja ci wybaczam, jestem osobą, jestem, to to nie świadczy o tym, że my jesteśmy miłosierni, tylko świadczy o tym, że my jesteśmy głupi i że
Idiotami. O Jezu, bardzo się cieszę.
ja bym była głupia, bo ja bym wybaczyła facetowi zdradę, który by mnie zdradzał raz, drugi, trzeci, czwarty, ja bym mu ciągle wybaczała. Nie na tym polega serce, bo Jezus sam chce, żebyśmy go przeprosili, ale żebyśmy
To ile razy mam to wybaczyć?
zmienili swoje zachowanie, a nie, że my pójdziemy sobie dzisiaj do spowiedzi, ale w tej spowiedzi mówimy, a dobra, w sercu i tak wiem, że później wrócę do domu i znowu będę coś złego robił, bo wtedy ta spowiedź jest nieważna. Przecież wiecie, Pan Bóg zna nasze intencje, ale my ludzie nie znamy intencji drugiej osoby. I teraz dążę do tego, że warto wybaczać, ale jeśli ktoś nas potwornie skrzywdził i wiemy kompletnie, że ta osoba nas nie szanowała, to nie musimy jej przyjmować do swojego życia.
O!
To, że kogoś na przykład nie przyjmiemy do swojego życia, nie jest oznaką tego, że żyjemy w grzechu. Nie, bo jakby w Piśmie Świętym też jest napisane, że wybaczać mamy, ale mamy na początku właśnie zwracać uwagę na to, czy ta osoba się zmieniła, żeby nie być głupim, że przyjmiemy kogoś do życia, kto nas wczoraj okradł na 1 000 000 złotych, a dzisiaj go przyjmiemy i mu damy na stole, położymy mu 1 000 000 złotych i liczymy na to, że on nic nam nie ukradnie. Wiecie, o co mi chodzi, że niektórzy ludzie nawet jeszcze dają samego siebie,
Najka nie u mnie w przykłady. Nie u mnie.
dają swoje dobro, a wiedzą, że ta osoba ich nie szanuje i dalej jakby liczą, że ta osoba zacznie ich szanować. Bo wtedy to też nie będzie dobre, bo my mamy schylać się właśnie tylko i wyłącznie w życiu po diamenty, a nie po jakieś kamyki, które właśnie nie będą nas służyć, tylko nam ciążyć. W sensie chodzi mi o kamyki w formie ludzi, którzy nas źle traktują i nie szanują nas właśnie w taki sposób, jak należy.
Także moi drodzy, to chyba tyle, co Wam dzisiaj chciałam powiedzieć. Dosyć długi ten filmik wyszedł. Mam nadzieję, że filmik Wam się podoba i wszystkiego dobrego Wam życzę.
Tak.
Pamiętajcie, że jesteście cudem i buziaki.
Powiem wam tak. Pierwszy raz się zgadzam z Najką. Muszę być naprawdę zajebistym cudem, że wytrzymuję jej gadanie na filmie.